Nazywam się Piotr Latocha i reprezentuję Katedrę Ochrony Środowiska i Dendrologii. Chciałbym namówić Was na aplikowanie na studia magisterskie na kierunku ogrodnictwo na naszym wydziale. Wydaje mi się, że to są studia z przyszłością. Zawód ogrodnika wydaje mi się, że jest takim, który będzie zyskiwał coraz więcej na znaczeniu. To jest potrzeba chwili. Czasy mamy takie, gdzie doprowadziliśmy do zmian klimatycznych, które wszyscy odczuwamy. Mamy bardzo zanieczyszczone środowisko naturalne i wydaje mi się, że w tym wszystkim jedynie profesjonalny ogrodnik będzie w stanie sprostać tym wszystkim wymaganiom, żeby przy efektywnej produkcji ogrodniczej zachować środowisko naturalne i spełnić wymogi, które stawia nam Zielony Ład, bo Unia Europejska zauważyła te nasze problemy, wdrażając dyrektywę dotyczącą Zielonego Ładu, zobligowała wszystkie kraje Unii Europejskiej do wdrożenia takich proekologicznych rozwiązań, które będą skutkowały właśnie ochroną środowiska, zrównoważoną produkcją ogrodniczą i do tego wszystkiego potrzebny jest profesjonalny ogrodnik. Trudno inaczej osiągnąć ten cel. Dlatego namawiam do studiowania u nas na studiach magisterskich, bo umożliwią one poszerzenie wiedzy na tyle, żeby sprostać wymaganiom, które ten Zielony Ład stawia i móc je wdrażać w życie. Zapraszam.